Okazało się, że ta wielka Barcelona nie taka straszna i można dzisiaj z nią było wygrać po raz trzeci. Potrafisz powiedzieć tak na gorąco, czego dzisiaj zabrakło?
Ja myślę, że w tym samym czasie zabrakło wszystkiego i w tym samym czasie nic nam nie zabrakło, żeby wygrać ten puchar. Przegraliśmy w rzutach karnych. Co można powiedzieć, kiedy przegrała w rzutach karnych, no... Mogliśmy, ja, ja myślę, że mogliśmy kończyć ten mecz ee, w sześćdziesięciu minutach, ale jest i moja wina, kiedy ja oddałem niedokładne podanie w szybkim środku, e, gdzie mieliśmy atakować na plus jeden, a dostaliśmy od razu minus jeden. Ja to przyznaję, ja to wiem i ja... Co?
Ale mówisz, mówisz twoja wina, no takich błędów e, można by było się doszukać u każdego zawodnika. Wygrywa cały zespół, przegrywa cały zespół.
No tak, ale zgadzam się.
Jeśli można się czegoś nauczyć po takiej porażce, to może tego, żeby wrócić tutaj za rok i sięgnąć po ten puchar.
No to jasne. Ja myślę, że za półtora miesiąca my zaczniemy tą nową podróż do tego finału i przez następny cały sezon będziemy pamiętali ten mecz, jak my go przegraliśmy, żeby równo za, za, cały, za rok, kiedy podniesiemy ten puchar, zapomnieć, co było w dwa tysiące dwudziestym drugim.
Rozmawiałem z prezesem Serwasem tutaj zaraz po meczu, powiedział: jestem dumny z tej drużyny. Dzisiaj chłopaki dali naprawdę na boisku z siebie wszystko. Zgadzasz się z prezesem? Chyba się zgodzisz, bo tak samo myślą kibice.
To to jest prezes. Ale ja zawsze z prezesem zgadzam się, co by on nie powiedział.
Ale z kibicami, z kibicami też byli z wami do końca, naprawdę wierzyli, dopingowali.
Nasi kibice zawsze z nami do końca, od początku do końca i nawet i po, i przed. To są kibice, które ja przyszedłem tutaj cztery lata temu i od tej pory oni wspierają mnie i to jest też ich wielka zasługa, że pomogli być nam tutaj i żeby ja byłem tutaj też.
Jeszcze na koniec, e, możesz obiecać, że za rok spotkamy się tutaj i porozmawiamy ze złotym medalem wiszącym na twojej szyi.
Ja obiecuję.
Arci, ostatnie pytanie.